Kochani, witam Was serdecznie na kanale Czytania dla Duszy. Zapraszam Was na horoskop na luty dla znaku wagi. Tasuję sobie już dla Was karty i zobaczymy, jakie energie przyjdą dla wagi, z czym będziecie się mierzyć, co dobrego dla Was przyjdzie. Już patrzymy. Waga i luty. Waga na luty. Waga i miesiąc luty. Horoskop dla wagi na luty. Dobra, karty mam przetasowane. Pod spodem mamy kartę Słońca. Odłożymy ją sobie. To jest bardzo pozytywna karta. Energia wejściowa. Ósemka mieczy. Zablokowanie, zahamowanie. Ta karta głównie oznacza te blokady wewnętrzne. Zobaczcie, jak osoba jest przedstawiona na tej karcie. Ona jest no, związana przez własne myśli. Związana i oczy ma zasłonięte, czyli nie dostrzega czasami rozwiązań, a rozwiązania są. Wy możecie z tego wyjść, bo macie kartę Słońca. No ale zobaczymy, co tam dalej nam się pokaże. Energia, która wam nie będzie sprzyjała, czyli przeszkadzająca. Trójeczka pentakli, ciekawe. Dobra, patrzymy dalej. Energia, która Wam będzie sprzyjała, to jest karta świata, główna energetyka. Główna energetyka. Niektórych czeka jakiś wyjazd, bo tutaj są karty wyjazdowe dwie, ale to może też coś innego oznaczać. Wyjazd, zmiana miejsca zamieszkania, bo mamy rydwan jako energetyka główna, czyli dużo się będzie działo w lutym, tak, w lutym. To, co Wam będzie przeszkadzało, czyjeś odejście lub Wy będziecie odchodzić i to dla Was będzie trudne, albo emocje. Bo to jest ósemka kielichów, to jest odejście. Odejście od czegoś, od kogoś lub ktoś od Was odchodzi, albo za duży przypływ emocji, to Wam będzie przeszkadzało. Energia wspierająca. Karta siły, mocy, super. I energia kończąca rozkładzik. Paź kielichów też ładnie macie. Mamy trzy arkana wielkie, nawet cztery, bo mamy kartę Słońca. Cztery, więc no jest grubo, <laughs> kochani, jest dobrze, bo to są mocne energie. Arkana wielkie mają większe znaczenie niż małe. No dobra, dobierzemy sobie kartę transformacji i już Wam będę mówiła, co ja tutaj widzę dla wagi na luty. No. Rest, odpoczynek, kochani. Może niektórzy wyjadą gdzieś na jakieś wakacje, też może być, bo popatrz, mamy kartę podróży, więc dla Was może ta podróż być no taka najważniejsza w lutym. Dla tych, którzy gdzieś faktycznie wyjadą, no to jest karta Tutaj mamy przesłanie, by dla niektórych to już jest po prostu odpowiedź, że w tym miesiącu będzie ten odpoczynek, będą wakacje, jakiś urlop, a dla tych, którzy nigdzie nie wyjeżdżają, nigdzie nie idą na urlop, to jest takie przesłanie, by dbać o ten odpoczynek, by się nie zapracowywać, by nie skupiać się właśnie tylko na zacharowywaniu się. Nie tylko charówka jest ważna w życiu, ale też trzeba sobie odpocząć i coś czerpać z życia, zwłaszcza że pod spodem, kochani, to mi się od razu rzuciło w oczy, mamy dziesiątkę buław. Dziesiątka buław czasem mówi o przeciążeniu obowiązkami, o obciążeniu jakąś sytuacją, ale często to są nasza praca, nasze obowiązki, że bierzemy za dużo, że ktoś nam dał za dużo, a my to przyjęliśmy i że jesteśmy po prostu mega zmęczeni, mega przeciążeni albo jakimiś sprawami, również problemami. Też tak może być, więc tutaj zadbajcie o ten odpoczynek. No dobra, wracając do początku, no to pierwsza energia jest taka hamująca dosyć, ale tylko ta pierwsza. Reszta to już idzie tam nam gładko. Ta energia mówi właśnie o tych wewnętrznych blokadach, o zahamowaniach, czasami o kłótniach gdzieś w relacji też mogą się pojawić, o tym, że czegoś na przykład nie dostrzegamy, coś gdzieś tam mamy, jakieś rozwiązanie jakiegoś problemu, jakiejś sytuacji. I jesteśmy tak zaślepieni w jeden punkt, w tą naszą niewidoczność, że tego nie widzimy. Ale to zauważycie, kochani, bo mamy kartę Słońca. Karta Słońca rozświetla wszystko to, co jest niewidoczne, zatajone i to, co nam się wydaje nie do rozwiązania, no to macie tutaj to rozwiązane. Tutaj to też jest optymizm, pozytywne myślenie, dobre wiadomości, jakieś miłe niespodzianki, pozytywne wydarzenia. Wszystko to, kochani, co dobre, tylko uważajcie, żeby się na tym słońcu troszeczkę nie sparzyć, bo to jest takie małe ostrzeżenie, aczkolwiek ja nie widzę tu żadnego takiego sparzenia się tym. Ja widzę, że gdzieś tam musicie z tego zablokowania, zahamowania wyjść i to zdecydowanie Wam się uda, jeżeli gdzieś tam jesteście w jakiejś sytuacji, relacji, gdzieś coś stoi, bo tutaj jest właśnie ten zastój, takie zahamowanie, no to kochani, to ruszy. O czym mówi karta Rydwana? Bo Rydwan mówi o tym, że coś tam, gdzie był zastój, to rusza do przodu. To nie są tylko podróże, to nie są wyjazdy czy zmiany miejsca zamieszkania, co by łączyło się z tą kartą, ale to również jest Coś rusza do przodu, coś zaczyna pędzić, czyli jeżeli byliście w takiej sytuacji, gdzie coś stało w miejscu, było zahamowane, no to kochani, teraz w lutym to ruszy. Może nie od razu 1 czy 2 lutego, bo mamy tą energię wejściową, zastojową, to jednak to ruszy do przodu. To jest też karta waszego sukcesu i ten sukces może być. To jest też jakieś świętowanie, to jest triumf, to jest karta mówiąca o tym, że będziecie mieć dobre kontakty z bliskimi, z osobami, na których wam zależy. Również ta karta mówi o tym, że weźmiecie życie we własne ręce, że faktycznie odwiążecie się z tego i powiecie sobie tak, zaczniecie myśleć pozytywnie i powiecie sobie, okej, dobra, <laughs> aż mi wypadła ta karta. Powiecie sobie, dobra, bez sensu jest tkwić w miejscu, ja chcę czegoś innego i bierzecie się za siebie, bierzecie życie we własne ręce, wy sami działacie. Również to też może dla was oznaczać. Dobra, to może oznaczać. Przejdźmy teraz do tych kart sprzyjających. Na samym końcu opowiem o tych mniej sprzyjających. Mamy kartę świata tutaj. To, co Wam powiedziałam, to może być właśnie jakaś zmiana miejsca zamieszkania. Również może być jakiś wyjazd, podróż zagraniczna, ale to może być również zmiana. Zmiana, bo tutaj się dopełnia, kochani, cykl. I ta zmiana i tak mi się tutaj ciśnie, bo ta energia wejściowa jest trudna, a później każda kolejna jest już no to no fajna. Ja bym powiedziała wręcz bardzo fajna, czyli jeżeli oczekujecie na zmiany, to te zmiany przychodzą, coś się u Was kończy. Również to jest jakieś spełnienie, również może się zadziać jakieś, zamanifestować wasze jakieś pragnienie albo marzenie, albo wy będziecie w takiej energetyce, że będziecie po prostu full spełnieni się czuć, pełni słońca w środku, pełni optymizmu i po prostu i to wam wystarczy. Ale ta karta często mówi o tym, że coś się dopełniło, jakiś cykl u was się dopełni, no i teraz idzie coś nowego, coś innego, o czym też by karta wyjściowa mówiła, kochani, bo to karta to jest młoda energia, paź kielichów, czyli to są nowe możliwości, nowe okoliczności, to jest też zakochanie, to są jakieś dobre wiadomości, to jest taka łagodna energetyka mówiąca o tym, że no, to, co nowe przychodzi, to jest takie bardzo miłe.
Dla niektórych może to być ciąża też może być. Też może być, bo to często symbolizuje przy karcie słońca, to bym powiedziała, że dla niektórych to może być zajście w ciążę, tak, jak najbardziej może być. Ale tutaj dla większości z Was to po prostu będzie zaczynanie czegoś nowego w życiu. To może być nowy związek, nowy etap w życiu, cokolwiek nowego. No, coś się zaczyna u Was po prostu rodzić fajnego lub Wy po prostu wychodzicie z takiego zahamowania, z blokad i budzicie w sobie uczucia. Bo tutaj jest energia blokująca, tutaj możecie blokować sobie miłość, empatię, wszystko możecie blokować, a tutaj po prostu rodzi się coś. I to jest mocno związane z aspektem miłosnym, aczkolwiek nie musi być związane w ogóle z relacjami. Niekoniecznie. Dobra, mamy energię kolejną sprzyjającą, to jest karta siły mocy, czyli Wy będziecie pokonywać problemy, odnajdziecie w sobie siłę i moc, ujarzmicie w sobie to, co Wam gdzieś tam nie grało Was, na przykład jakieś emocje, jakieś wybuchy, coś, co wcześniej gdzieś tam wyrywało się poza Waszą kontrolę, to macie szansę w tym miesiącu to ujarzmić w sobie. Ale to, tak jak powiedziałam, to jest ogromna siła, moc do kreowania takiego świata, jaki Wy chcecie, to jest pokonywanie problemów. Również to jest karta namiętności tutaj, więc dla niektórych to może być jakiś romans, jakaś nowa miłość też jak najbardziej może tutaj być. Dobra, przechodzimy do tych gorszych kart troszeczkę. Mamy ósemkę kielichów, o tym mówiłam już. Tutaj mogą być te emocje albo odejście od czegoś, od kogoś lub ktoś od Was odchodzi, ale Wy i tak to przejdziecie z piątką, piątkowo bym powiedziała. Taka lekcja do odrobienia i piątkę wręcz nawet powiedziałabym, szósteczkę za to dostaniecie, za tą lekcję, bo to Was jeszcze bardziej wzmocni, to co się pojawi tutaj, to w negatywie, to Was jeszcze bardziej wzmocni. Wy odnajdziecie tą własną siłę do tego, by się temu nie poddać. Stwierdzicie, że dobra, olać to, ja to tak widzę, po prostu tak czuję to. Idę sobie w swoją stronę, zostawiam to, co jest mi niepotrzebne. To może być zostawienie emocji, to może być zostawienie jakiejś niezdrowej sytuacji, ale wy sobie po prostu odejdziecie od tego, co jest trudne, bo tak jak powiedziałam, to może być czyjeś odejście, albo wy odejdziecie i to w pewnym momencie będzie dla was trudne, a później odnajdziecie w tym swoją własną siłę. Mamy jeszcze tą trójkę pentakli. Tutaj trójkę pentakli, no to ja bym powiedziała, że gdzieś tam w relacji może być osoba trzecia. Może być. Może tak być, że jesteście gdzieś tam w relacji na trzeciego i to może być w dwóch wariantach, czyli wy jesteście w trzech, ja bym powiedziała, w trzech wariantach. Wy jesteście w relacji, gdzie wasz partner ma kogoś i to wam no i to przeszkadza, no wiadomo, że to przeszkadza. Wy jesteście w sytuacji, gdzie wy macie kogoś na boku i macie partnera, czyli jest dalej ten trójkąt. I jeszcze trzecia sytuacja jest taka, że wy wchodzicie jak kochanek, kochanka do jakiejś relacji. Też tak może być, że osoba, która wy zainteresujecie się lub wy, z którą wy jesteście, no jest zajęta, też tak może być. Ta karta też symbolizuje zbytnie skupianie się na pracy, a to może być, bo mamy tego rydwana tutaj, a rydwan w negatywie to jest właśnie przekładanie życia osobistego, nie, przepraszam was, pracy ponad życie osobiste i często to jest po prostu maksymalne skupianie się na pracy, ale tutaj jest ta energia przeszkadzająca, czyli to nie do końca będzie dobre, że wy gdzieś tam będziecie wkładać całą tą energię na pracę. Ja bym powiedziała, że osoby, które mocno mają tego rydwana wpisanego w negatywie w siebie, tą energię, wybierają nawet samotność, bo nie chcą być w relacji z jakiegoś powodu. Też tak może być, że tutaj macie jakieś zahamowania co do relacji i całą swoją energetykę przekładacie na pracę lub na jakąś pasję nawet. Bo to nie musi chodzić o pracę, bo gdzieś tam praca jest z boku, a macie jakąś pasję, która wam zajmuje full czasu i tak sobie życie układacie. Też tak może być. Jeszcze bym powiedziała, że za dużo ludzi was wokół będzie wokół was dużo ludzi się kręciło i to was może troszeczkę przytłoczyć, że tych ludzi będzie za dużo, będzie tych kontaktów towarzyskich za dużo na tej zasadzie, że wy byście chcieli troszeczkę sami pobyć, a tutaj na przykład trzeba z kimś współpracować i wam to nie do końca będzie się podobało, bo to też jest karta współpracy, więc może tak być, że ktoś was może w jakiś sposób zmusi do tej współpracy, bo nie pracujecie dla siebie i gdzieś tam szef wam dokoptuje troszeczkę kogoś do zespołu, a wy chcecie sami. Też tak może być, albo będą się koło was ludzie kręcić, będą was męczyć po prostu towarzystwo, zbyt duże towarzystwo, tak bym powiedziała. Dobra, okej. Przechodzimy do kart wyroczni. Co dla wagi przyjdzie w lutym? Co dla wagi tutaj pokaże się w lutym? Co to jest? Spokój, kochani. Piękna karta. Spokój. Nieważne, co tam wokół się będzie działo, wy będziecie próbowali zachować spokój.
Próbowali, nie, no źle to powiedziałam, nawet nie o to chodzi. Może zaraz dobiorę drugą kartę. O, piękne macie czytanie, naprawdę. Tutaj wy będziecie ogólnie spokojni. Nieważne, co tam będzie się dookoła was działo, wy po prostu będziecie spokojni, wy będziecie dbać o ten odpoczynek. Niektórzy faktycznie mogą gdzieś wyjechać. Tutaj mamy skrzynię skarbów, ale to może być faktycznie jakaś podróż marzeń, jakiś urlop właśnie, który wam się należy w końcu, ale związany z jakimś wyjazdem, z jakąś wycieczką. Tak to bardziej widzę. Ale kochani, kochani, popatrzcie, macie pod spodem kartę błogosławieństwa i kartę skrzyni skarbów i ta skrzynia skarbów mówi o tym, że faktycznie przyjdą dobre rzeczy dla was. Zacznijcie kreować. Chociaż ja z tego czytania widzę, że przy was jest ten sukces. Tu już coś się dla was otworzy fajnego i wy będziecie z tego po prostu korzystać. To może być faktycznie bliskość w relacji, to może być obfitość finansowa lub po prostu taka błogość życia, jakieś miłe wydarzenie, po prostu zadowolenie z życia. Coś, co może was zaskoczyć, tak myślę, bo mamy kartę błogosławieństwa, to jest coś zesłane odgórnie dla was. To jest coś niespodziewanego, jakaś niespodzianka, coś, o co mogliście się wcześniej na przykład długo modlić, modliliście się o jakąś bratnią duszę dla siebie, o swój sukces, staraliście się o coś i w końcu to na was, kochani, spływa. Same dobre rzeczy w lutym. Ja tutaj widzę. Wyciągnę jedną kartę i przejdę sobie do przesłania dla wagi. Czytamy wagę teraz. W lutym, bo mówię, to co widzę na razie, to macie pięknie. Tylko pamiętajcie o czymś, co trzeba zakończyć, bo tutaj jeszcze mamy coś, oprócz tych wspaniałych, pięknych rzeczy, to mamy coś niedokończonego, czyli albo <laughs> to może być związane właśnie z tym, zobaczcie, z tą ósemką kielichów, bo to są jakieś emocje, jakieś odejście. I ja bym powiedziała, że coś może przynieść Wam smuteczek. Coś, jakaś historia może się powtórzyć, ktoś może do Was powrócić również, bym wręcz powiedziała. Też tak może być, ale mogą do Was powrócić jakieś niepozałatwiane sprawy. Bo to nie są tylko relacje, nie są ludzie, ale to też są niepozałatwiane sprawy, to też są jakieś lekcje karmiczne, ale nie widzę, by to miało coś być takiego ciężkiego. Tutaj widzę jedną rzecz dodatkową. Uważajcie na Na coś, co macie niezapłacone na przykład, niedokończone jakieś projekty, niezapłacone rachunki, bo to do Was będzie wracało, czyli to, co macie w tym miesiącu skończyć lub to, co mieliście w styczniu skończyć, zapłacić lub skończyć jakiś projekt na przykład, to będzie do Was wracało w lutym, czyli dbajcie o zakończenie wszystkiego to, co jest potrzebne do zakończenia. Nie zwlekajcie z tym, bo będzie się za Wami to ciągło. I mamy pod spodem również kartę regeneracji, popatrzcie. Czyli dbajcie o tą regenerację, o sen i odpoczynek, nie przeciążajcie się, bo to będzie ważne dla Was, by dbać o regenerację ciała. Nie tylko pędzić, bo ten rydwan, on pędzi. I to jest najważniejsza energetyka dla Was na luty, ale jeżeli za mocno się rozpędzicie, to przez nieuwagę możecie wykaraskać się na najbliższym zakręcie, a tego chyba byście nie chcieli po prostu, bo tutaj wy musicie trzymać te lejce mocno, czyli pędzić do przodu, ale wiedzieć, kiedy przystanąć, zrobić sobie ten czas na odpoczynek, na chwilę oddechu. Jeszcze mamy tutaj dla Was kartę kreowania, kartę Yang, czyli działajcie, kreujcie. Pewne rzeczy mogą się zamanifestować już w lutym dla Was, bo to też jest karta manifestacji, ale dążenia do własnych celów, do własnych pragnień poprzez działanie. Dobra, pociągnę sobie jeszcze to przesłanie dla wagi. Przesłanie. Podróżnik, zobaczcie, jest karta podróży, czyli ja bym powiedziała, że wy będziecie gdzieś wyjeżdżać. Niektóre wagi, wiadomo, że nie wszystkie, bo to nie jest możliwe, ale to nie jest tylko karta podróży, ale może być podróż. Karta jest podpisana, ruszcie w nowe kierunki, czyli coś nowego tutaj zaczynajcie. Otwórzcie się na nowe możliwości, o czym też mówi karta świata, bo mówiłam, że to jest zakończenie, ale to też jest otwieranie się na nowe możliwości, a te nowe możliwości są w tej karcie, w tej młodej, młodej energetyce. Dobra, patrzymy, co tu jeszcze nam ten traveler, podróżnik podpowie. Tak, Otwórzcie się na możliwości podróży, ale też na nowe możliwości ogólnie w swoim życiu. Już Wam... Tak, to też jest podróż taka duchowa, gdzie Wy będziecie emocjonalnie i duchowo wzrastać.
Rozświetlajcie wszystko to, co jest gdzieś tam zakryte, zahamowane w ciemności, rozświetlajcie, o czym też mówię, aby karta słońca tutaj. I tutaj też jest, w tej karcie jest takie przesłanie, by zauważyć, jak daleko już zaszliście w waszym rozwoju, w waszym postępie, a ten rozwój wasz będzie w tym miesiącu, bo wyjdziecie z jakiegoś zahamowania i wasze życie ruszy mocno do przodu. Również tutaj jakieś nowe przyjaźnie mogą was czekać. Tu też jest ta nowa przyjaźń, nowa znajomość, o czym mówi też ta karta, że możecie nowe przyjaźnie zawrzeć w lutym. Dobra. Będę kończyła, moi drodzy. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa.